Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam w pierwszej kolejności moich stałych widzów, stałych subskrybentów. Bardzo się cieszę, że jesteście, że mnie słuchacie, że mnie oglądacie. I oczywiście zwracam się teraz do Was. Jak wiecie, troszeczkę mnie ostatnio tutaj nie było, bardzo mało na moim kanale, ale wracam, kochani, i wracam z czymś, czego też również dawno u mnie nie było. Z horoskopami miesięcznymi, kochani. Horoskop na grudzień, na ostatni miesiąc tego roku. Zobaczymy, jak tutaj, co karty nam pokażą, nie? Jakie energie, czego się można spodziewać na ten ostatni miesiąc tego roku. Witam osoby, które są tutaj pierwszy raz. Zapraszam, zachęcam do wysłuchania. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba, a oczywiście jeśli Wam się spodoba, no to co, zapraszam do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem. No i dobra, kochani, to nagranie skierowane jest do zodiakalnych byczków, kochani. <laughs> Więc jeśli jesteś zodiakalnym, ascendentalnym, słonecznym, prawda, czy tam księżycowym byczkiem i tak dalej, i tak dalej, to nagranie jest właśnie dla Ciebie. Zobaczymy, co ciekawego. Kochani, pamiętajcie, to jest oczywiście czytanie ogólne i takie czytania ogólne charakteryzują się tym, że nie wszystko musi do Was pasować, nie wszystko musi się z Wami zgadzać, więc bierzemy to, co pasuje, odrzucamy, co się nie zgadza. No to dobra, co? Zaczynamy, kochani. Zaczynamy, kochani, szybki taki skondensowany horoskop, jak to u mnie. Postaram Wam się jak najszybciej przekazać tutaj informacje. I oczywiście pamiętajcie, tak mówiłam zresztą, już mówiłam, że to czytanie ogólne. No i zaglądamy, czego się można spodziewać na ten ostatni miesiąc tego roku dla zodiakalnych byczków. Postaram się w miarę szybko, jasno i konkretnie. Dobrze, byczki, zaglądamy. Grudzień. Grudzień dla zodiakalnych byczków. Czego się można spodziewać? Dobrze. Dobra, energie z jaką wchodzą byczki w miesiąc grudzień. Co odchodzi do przeszłości? Okej. Co miłego się może wydarzyć? Na co uważać? Co w pracy? Co w miłości? Jak się zakończy ten miesiąc, efekt końcowy i taka podstawa tego miesiąca. Co będzie potrzebne? No byczki, powiem Wam, pędzicie, pędzicie. Ten ostatni miesiąc tego roku będzie na niezłym przyspieszeniu, na takim speedzie, kochani. I tutaj, kochani, mamy tą właśnie podstawę. Podstawę dla Was na ten miesiąc. Kochani, mamy kartę siły. I wiecie co? Powiem Wam tak. Ta karta informuje o tym, że będziecie już dosłownie potrzebowali tej siły, która jest na tej karcie przedstawiona. Siły zarówno fizycznej, jak i takiej psychicznej. Będzie, tak jak mówiłam, ja już tutaj widzę, Wy będziecie na pełnym gazie w tym miesiącu. Tu będziecie mnóstwo rzeczy załatwiać i będzie Wam tutaj potrzebne. Musicie się przygotować, nie musicie, niektórzy z Was no, muszą być przygotowani na to, że będzie się dużo działo, będziecie musieli odpierać wszelkiego rodzaju ataki, będziecie dużo działać, będziecie wierzyć w siebie, w swoje możliwości, w swoje umiejętności i nie pozwolicie, żeby ktoś złamał Wasze plany, złamał Was psychicznie czy też fizycznie. Więc tutaj mamy taką postawę na grudzień dla byczków. Byczki idą po swoje w tym grudniu. Więc tutaj ta siła, ta odwaga, ta determinacja i nieoglądanie się za siebie będzie Wam w tym miesiącu potrzebne. I kochani, dlaczego? <laughs> Już Wam mówię. Wy wchodzicie w tą energię, kochani, to jest oczywiście Wasza energia, pamiętajcie o tym, tutaj mamy żywioł ognia, wchodzicie w swoją energię, wchodzicie w energię, kiedy dosłownie będziecie musieli, będzie się dużo działo. Jak ten struś pędzi wiatr, kochani, Wy będziecie, dosłownie, życie tu i teraz. Będziecie chcieli, będzie Wam się chciało, będzie Wam się chciało żyć, będzie chciało Wam się działać, będziecie chcieli dosłownie podomykać wszelkie sprawy, nadrobić wszelkie zaległości, bez względu na to, czy to będą zaległości w pracy, jakieś tutaj zaległości związane z rodziną, bywa oczywiście tak, bez względu na to, czy trzeba będzie gdzieś tam jakieś odnowić kontakty z innymi ludźmi, z którymi straciliście kontakt, odpisywać na jakieś maile, na... No, naprawdę wszystko. Tu się po prostu, kochani, będzie działo. Tutaj trzeba będzie taki ruch do przodu, przyspieszenie, taki pełen gaz. Wy zapominacie w miesiącu grudniu, byczki zapominają o hamulcach. O hamulcach. I kochani, dlaczego? Ja już wiem dlaczego, kochani, bo tutaj do przeszłości odchodzi tutaj ta dwójeczka monet, kochani. A dwójeczka monet to jest taka, kochani, energia, no, która ona często nas blokuje, ona nas zatrzymuje. I być może niektórzy z Was, kochani, niektóre byczki, no, miały jakieś mnóstwo dodatkowych zajęć, pracowali na dwa etaty, jakieś dodatkowe, prawda, gdzieś tam zlecenia były i to Was zatrzymywało, kochani, tak? Mieliście taką, niektórzy z Was mieli taką wielozadaniowość w pracy zwłaszcza, kochani, ale taka, która Was zatrzymywała, która Wam nie pozwalała działać, bo Wy być może chcieliście coś tutaj robić dla rodziny, prawda, ale nie mieliście możliwości, bo za dużo tej pracy. No, ktoś naprawdę dużo, dużo pracował, ale też to jest taka energia, która mówi o tym, że mieliście bardzo rozproszoną uwagę, niektórzy z Was, prawda, nad czymś się tutaj zastanawiali, nie potrafili podjąć jakiejś konkretnej decyzji i zamiast właśnie działać, zamiast coś robić, to takie było, wiecie, siedzenie, ale co to, w którą stronę, jak ja to zrobię, jak ja to rozwiążę, muszę się zastanowić. I to było takie, wiecie, zatrzymanie, nie? Bo więcej myślenia niż robienia. Ale na szczęście to odchodzi do przyszłości, czujecie wolną drogę, w końcu otwieracie drzwi szeroko tutaj przed sobą i czujecie, że musicie działać. Jest koniec roku. Ja nie wiem dlaczego, ale zawsze ten koniec roku działa na nas tak, prawda, motywująco. Daje nam takiego kopniaka w tyłek na rozruch, na rozpęd. No i Wam, byczki, chyba ten wszechświat daje tego kopniaka i daje Wam te możliwości, że wreszcie muszę coś zrobić, coś działać, prawda? Podomykać wszystkie sprawy. I to szybko. <laughs> Także byczki, dla Was tutaj bardzo fajna energia. Tak jak mówiłam, szybki, fajny miesiąc.
No może nie fajny, no niektórzy być może nie lubią takiego ruchu, ale czasami no niestety takie możliwości są i będzie. I co, kochani, co miłego. No właśnie, i tak jak już mówiłam, no na pełnym gazie, kochaci, bierzecie, kochani, sprawy w swoje ręce. I nie patrzycie może nie tyle na konsekwencje, tylko na okoliczności, jakie są wokół. Bierzecie i będziecie robić, działać szybko, dużo, tu i teraz, kochani. Tu jest zapowiedź dynamicznych zmian, dobrych zmian. I tutaj zawsze przy rydwanie ja mówię, że pamiętajcie o tym, że to wy jesteście tymi dosłownie, wy trzymacie za stery, prawda? To wy kierujecie, w którą stronę, z jaką prędkością coś się będzie działo. To nie jest koło fortuny. Koło fortuny działa tak, jak chce, prawda? Trudno na nią wpłynąć, ale wy tu w tym rydwanie możecie naprawdę zdziałać wszystko, zaryzykować, wiadomo, kto nie ryzykuje, nie pije szampana i będziecie naprawdę tutaj tak przyspieszać. No trudno, trudno byczku będzie dogonić w tym miesiącu. Kochani, tutaj może być zapowiedź, być może kupna samochodu, jeśli ktoś kupuje. Może być zapowiedź jakichś wyjazdów, rozjazdów, przejazdów, kochani, ale tu się będzie dużo działo, będzie się działo tu i teraz, teraz albo nigdy i byczek się nie będzie oglądał za siebie. I wiecie co, ja mam wrażenie, patrząc tutaj na tę energię, że byczek będzie nadrabiał zaległości, tak jak mówiłam na początku, zaległości. Naprawdę, to już Wy sobie oczywiście tutaj zweryfikujcie, czy to będą zaległości związane z pracą, czy to zaległości związane z rodziną, czy jakieś inne Wasze takie prywatne, prawda, zachciewajki, a co? Pewnie, każdemu wolno tutaj te swoje potrzeby spełniać, ale to będzie się działo szybko, bo nie wiem, byczek jakby poczuje w tym miesiącu, w tym grudniu, że muszę to zrobić teraz, bo jeśli nie zrobię tego teraz, to już później nie będę miała możliwości, szansy. Więc byczki do dzieła, powiem króciutko. Ale kochani, uważajcie troszeczkę, wiecie? Na co uważać? Kochani, uważajcie, bo tutaj się będzie dużo działo, uważajcie, żeby, no powiem wprost, na rozrzutność, nie wydajcie za dużo pieniędzy na przyjemności. Ja wiem, może jakieś spełnianie marzeń, może faktycznie może to auto w tym miesiącu jeszcze niepotrzebne, co? Może warto troszeczkę tutaj odłożyć parę groszy, także na wszelkiego rodzaju wydatki niepotrzebne, ale takie wydatki związane z dużą rozrzutnością. Dużych kwot nie wydawajcie w tym miesiącu, żeby w nowy rok oczywiście wejść z jakimś takim, no, <laughs> przynajmniej jakimiś zasobami finansowymi, bo wiadomo, jak to święta, wszystko tutaj dla portfela naszego, dla kieszeni jest dosyć różnie, prawda? I kochani, na co zwrócić uwagę? To jest taka troszeczkę przestroga. Kochani, jeżeli macie jakiś dług u kogoś, obojętnie jaki, czy tam jakąś rzecz macie, przedmiot, dług wdzięczności również, czy też właśnie ten finansowy, postarajcie się w tym miesiącu zwrócić ten dług lub odwracając tę energię, zwróćcie uwagę na osoby, które mają u Was jakikolwiek dług. No, No, nie wstydźmy się, nie wstydźmy się. Ja nie wiem, dlaczego niektórzy mają takie przekonanie, że Jezu, jak ja poproszę, żeby ktoś mi oddał to, co należy do mnie, to tak mi jest niezręcznie, nie? Dlaczego niezręcznie? To śmiało trzeba pójść do tej osoby i powiedzieć, oddaj mi to, co jest moje, co mi się od jakiegoś czasu należy. Więc tutaj tak troszeczkę przestroga. Uważajcie na te wydatki, niepotrzebne oczywiście, no i te wszelkie długi, niechaj będą spłacone, czy to właśnie Wy komuś, czy ktoś Wam. Także tutaj taka przestroga. Warto właśnie domknąć, wiecie? Właśnie domknąć te sprawy finansowe. Tak już tak na ostatni guzik, żeby fajnie ten rok zakończyć. I co w pracy, kochani? <laughs> No tak jak ja mówię, tu mamy, kochani, spójrzcie, w pracy my mamy tą cesarzową, to jest Wasza karta, energia zodiakalnego byka. Więc cóż ja mogę tutaj dodać? Byczki, Wy po prostu będziecie skoncentrowani w tym miesiącu na sobie, zwłaszcza w pracy, tak? I być może tutaj ten pęd, ten rozpęd, to zamykanie spraw, to działanie właśnie będzie związane z sprawami zawodowymi, kochani. Być może. Być może też z miłością, ale za chwilę do tego przejdziemy, bo tutaj widać, że Wy się skupiacie teraz na sobie, na swoich marzeniach, na swoich pragnieniach. Wy będziecie się dosłownie spełniać w pracy. Rozkwit, kochani. Tu jest także no, poprawa finansów, pod warunkiem, że dopilnujecie tutaj tej rozrzutności i długów oczywiście. Jakieś podwyżki, jakiś, kochani, awans, prawda? Odkryjecie w sobie pokłady takie artystyczne, że będziecie się spełniać w tej pracy, tak? Pokażecie się z tej najlepszej strony. Ktoś powie, bo jej, ja nie wiedziałam, że ten byczek jest taki, że ma takie talenty i trzeba je wykorzystać właśnie w pracy zawodowej, kochani. No, także wasz miesiąc, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, zwłaszcza, kochani. No, nie wiem, kochani, nie wiem, ale to powiem, być może jakiś byczek, czy partner, czy partnerka byczka idzie w grudniu na zwolnienie. <laughs> Na zwolnienie, kochani, bo co? Bo może ciąża jakaś gdzieś, jeśli ktoś oczywiście ma taką sytuację, ale to oczywiście nie do wszystkich. Także w pracy też rozwój, wszelki rozwój, znowu dużo ruchu i wszystko właśnie idzie, skoncentrowane jest na Waszą energię, na Was. Także super, byczki. Bardzo fajna tutaj informacja. I w miłości, kochani, a w miłości też się dużo dzieje, kochani. W miłości, kochani, dla singli informacja, że może się pojawić ktoś nowy, może się pojawić jakiś romans, może się pojawić jakiś flirt, ale może się pojawić też coś dosyć poważnego. W każdym razie byczki już w grudniu są to w tym ostatnim miesiącu gotowe na to, żeby się zacząć spotykać z kimś nowym. Jeśli, kochani, jesteście w związkach stałych, w stałych relacjach, no to tu też mam fajną informację, kochani, dla Was. No bo tu jest brak oporów, brak blokad. I to wniesie takie pozytywne zmiany. Ja zawsze przy asach lubię mówić, kochani, jeśli chodzi o związki i relacje, że związek wchodzi na jakiś level, na nowy, wyższy level w jakiejś konkretnej dziedzinie, a ponieważ tutaj mamy oczywiście buławy, no to tutaj Wasz związek może oczywiście zapłonąć ogień. Na nowo zapłonie taki dosłownie ten ogień między Wami.
I dajcie temu szansę, kochani. Dajcie temu szansę. Można powiedzieć, że zakochacie się sobie na nowo. <laughs> Zauroczycie się, nie? To także super. Super informacja. Także byczki, dla Was już tak podsumowując, kochani, przed Wami szybki, bardzo szybki, spełniający się miesiąc. Będzie się dużo działo, będziecie mieli w sobie takie pokłady energii, jakich dawno nie czuliście. Będziecie chcieli działać, będziecie chcieli robić, podomykać wszelkie sprawy, nadrobić wszelkie zaległości i się rozwijać, żeby do końca także fajnie, kochani, bo ten ostatni miesiąc dla Was tego roku będzie taki bardzo, pracowity, tak? Ale też taki efektywny, efektowny, że on się zakończy takimi efektami, że zaskoczycie być może sami siebie. Także miejcie w tą siłę w sobie, bo będzie Wam jak najbardziej potrzebna ta tężyzna, zarówno fizyczna, jak i psychiczna. I okej, i kochani, czym się kończy ten miesiąc? <laughs> Mamy tutaj energię, która mówi nam o tym, że byczki pod koniec miesiąca po prostu będą musiały odpocząć, co oczywiście jest niedziwne i to będzie taki fajny, zdrowy odpoczynek, fajny taki luz sobie dacie, no bo tutaj jednak chyba zapowiedź tego, że to wszystko uda się zrealizować, o czym tutaj marzycie. Dajcie sobie taki fajny luz pod koniec miesiąca i tak dosłownie spojrzycie na to wszystko i o, udało mi się, o, udało mi się wszystko podomykać. No i teraz tylko ja się popatrzę na to, jakie są efekty i zastanowię się, czy w następnym miesiącu, w nowym roku nie trzeba jeszcze tego udoskonalać, czy coś zmienić. Ale mam wrażenie, kochani, że jednak Wy już po tym grudniu takim intensywnym spojrzycie na swoje życie, na siebie, na swoje otoczenie z takiej innej perspektywy, nie? Że udało mi się, że podomykałem to, co chciałem podomykać i teraz należy mi się odrobina odpoczynku, takiego luzu, urlopu, a później zbieram siły do tego, by działać. Także byczki dla Was, piękne, piękne czytanie na ten grudzień i niech się tak dzieje. Miejcie tą energię, działajcie, pędźcie, domykajcie wszelkie sprawy i dogadujcie się z innymi. Także kochani, super, super i tego Wam życzę. Niech ten ostatni miesiąc tego roku będzie jak najbardziej dla Was udany. No i co? No i tego Wam życzę pięknego miesiąca, a my widzimy się, słyszymy już niebawem. Pa!